Firmie magazyn energii? Jakie korzyści, jak księgowemu sprzedać taki zakup? W tej serii filmów rozmawiamy o magazynach energii firmy LIVOLTEK skierowanych do małych, średnich przedsiębiorstw. Więc jeżeli interesuje Cię ten temat, czyli kwestia ekonomii, bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, jak to montować, jak tym zdalnie zarządzać, to zapraszam Cię do oglądania i subskrybowania naszego kanału. Zaczynamy! Z Dawidem z firmy LIVOLTEK rozmawiamy na temat magazynów energii. Poruszamy dużo różnych wątków i technicznych, i ekonomicznych. A, yy, więc jeżeli interesuje Was ten temat, to zadawajcie pytania i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. A, bo dzisiaj rozmawiamy o systemach przeznaczonych dla, yy, dla przedsiębiorstw. I teraz takie podstawowe pytanie, po co firmie magazyn energii? Jakie korzyści, jak księgowemu sprzedać taki zakup?
Jasne. Myślę, że głównymi korzyściami, które na pierwszy rzut oka powinny się tutaj nam e, uwidaczniać, to jest to, że jeżeli mamy zwłaszcza takie firmy, które działają nie tylko w ciągu dnia, ale mają też e, system zmianowy, <clears throat> to wiadomo, że wtedy nawet jeżeli mają gdzieś zainstalowaną tą fotowoltaikę, jeżeli mają panele fotowoltaiczne, no w nocy słońce nie świeci, a w zasadzie nie w tym naszym szerokości geograficznej, więc w danym momencie. Więc to jest ważne, że dzięki magazynowi energii po pierwsze możemy zwiększyć autokonsumpcję. Jesteśmy w stanie tą energię, której chwilowo byśmy mieli nie wykorzystać, czyli tą nadwyżkę mocy wyprodukowaną przez panele fotowoltaiczne, zmagazynować. A praktyka pokazuje to, że w zasadzie ciężko jest tak dobrać te wszystkie procesy i tak dalej, żeby cały czas nie było żadnej nadwyżki. Więc tą nadwyżkę zawsze, nawet jeżeli mamy dobrze skrojoną instalację fotowoltaiczną, zawsze jakąś tą nadwyżkę będziemy mieli, która będzie mogła ten magazyn energii wykorzystać i naładować.
Mhm.
I dzięki temu jesteśmy w stanie w godzinach wieczornych czy nocnych z tego magazynu energii dalej mieć korzyści i obniżać nasze rachunki. Drugą kwestią, tak, to jest pierwszy najważniejszy cel tego magazynu energii.
Czyli autokonsumpcja, tak? Ja, ja, tak, ja tylko też uzupełnię, że e, właśnie fotowoltaika pracuje w tych od kwietnia do października i na wykresach wygląda, jakby pracowała cały czas, ale tak nie jest, tak? Bo to mamy czy tak zachmurzenie, przyjdzie jakaś chmurka, więc ta fotowoltaika się nam, czy może nie tyle co wyłącza, ale mniej produkuje, albo też nie wszystko autokonsumujemy, bo na przykład w firmie, w jakimś zakładzie może być o godzinie dwunastej przerwa na lunch i pół godziny są wyłączane czy ściszane maszyny i wszyscy idą jeść i wtedy no, tą energię nie konsumujemy, tylko powiedzmy sprzedajemy do sieci, tak? Więc o tym też warto pamiętać.
Tak, dokładnie. Warto też pamiętać o tym, że często są robione nawet takie przerwy, tak? Zmieniamy coś na jakiejś linii produkcyjnej, więc te maszyny wtedy też stoją. Plus inna kwestia jest taka, że no raczej e, niewiele osób e, robi system o tyle większy i tego przewymiarowywuje, żeby wiadomo, no, na miesiąc zimowy, na grudzień e, zakładać pełną jakby sprawność tego systemu i że podtrzymamy z fotowoltaiki całe nasze zużycie. Dzięki temu jest też ewidentna e, tutaj widoczna zależność, że siłą rzeczy w jesieni i w zimie często tej fotowoltaiki może nam też nie wystarczać. I tutaj pytanie, co wtedy zrobić, tak? I ten magazyn energii przychodzi też z pomocą, ponieważ można sobie łatwo wyobrazić, że jeżeli mamy różne taryfy godzinowe, to w takim magazynie, zakładzie,
Albo jesteśmy w spocie, tak? Czyli w taryfach dynamicznych.
dokładnie, albo w taryfach dynamicznych, to łatwo wtedy wymyślić kolejne zastosowanie dla takiego magazynu energii. Jeżeli go już mamy, jeżeli nie naładuje nam się w ciągu dnia, łatwo wtedy w konkretnych godzinach naładować magazyn energii o wiele tańszą energią, niż byśmy pobierali ją normalnie, a następnie wieczorem, w momencie, gdy mamy, czy o danych godzinach, gdy płacilibyśmy wtedy znacznie więcej za tę energię, użyć właśnie tej energii z magazynu energii, dzięki czemu będziemy mieli o wiele większe jeszcze oszczędności niż tylko na samej autokonsumpcji.
No, to też nie jest jeszcze powszechny model, natomiast czasami nawet nie opłaca się korzyst- ładować magazyn z fotowoltaiki, lepiej ładować go z taryf dynamicznych, czy ze spotu, dlatego że na przykład ceny są ujemne albo ceny są zerowe, tak? Bo w przypadku fotowoltaiki ta, ta cena opeksowa, czyli za megawattogodzinę, jest w jakiś sposób o, o, obliczalna. Ja to kiedyś liczyłem mniej więcej, to jest przy dzisiejszych cenach systemu fotowoltaicznego około sto pięćdziesiąt złotych za megawattogodzinę, a tutaj mamy na giełdzie coś, co kosztuje nas zero złotych, czyli bardzo uczciwa cena i tak często się dzieje w godzinach, no tak jak teraz mamy lipiec, czerwiec, jak sobie zerkniecie na T G E, to możecie zobaczyć wykresy pokazujące, jaka jest cena energii w danym momencie i tam często jest poniżej zera, a już o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, kiedy ta generacja fotowoltaiki jest dużo mniejsza, ta cena jest dużo, dużo wyższa. I, i w drugą stronę o godzinie drugiej, trzeciej w nocy ta cena też jest stosunkowo niska, dlatego że popyt jest niski, więc możemy sobie baterię naładować i zanim jeszcze fotowoltaika nam odpali o tej, powiedzmy, no ona rusza szósta, ale umówmy się, ta produkcja jest godzinę, dwie później, a zakład już o szóstej może ruszać i możemy korzystać z naszej baterii, więc i oczywiście tego ręcznie nie, nie robimy. Co jeszcze mamy na, na takiej liście ekonomicznych korzyści?
Myślę, że to, co jest też ważne, to to, że mm, Każdy ma świadomość tego, że nie mówimy tylko o autokonsumpcji czy stricte samych oszczędnościach, tylko myślę, że każda firma wie, jak dużą też stratą finansową może być chwilowa przerwa w dostępie energii, dzięki czemu od razu też widzimy kolejną korzyść takiego magazynu energii. Jeżeli mamy w nim zgromadzoną tą energię, jeżeli mamy zintegrowany backup, który akurat w naszym przypadku występuje w falownikach, w momencie, w którym miałoby tej energii nie być, nawet przez powiedzmy krótki okres, łatwo sobie wyobrazić, że są to wtedy dodatkowe problemy, nerwy. Tutaj nie mamy tego. Ten magazyn energii podtrzyma nam to zużycie, dzięki czemu nadal firma może pracować.
Znaczy to łatwo policzyć, bo załóżmy nie mamy prądu przez godzinę, mamy dziesięciu pracowników, no to koszt tych dziesięciu pracowników to jest około pięćset siedemset złotych i oni wtedy nic nie robią, bo nie mają odpowiednich narzędzi. Bateria nam to zaspokaja nam tą potrzebę i możemy działać, tak?
Dokładnie. Też to, o czym należy pamiętać, coraz bardziej mamy do czynienia z rozwijającym się rynkiem e, też taryf dynamicznych.
Mhm.
I też tutaj jest ogromny potencjał, tak? Na rynku powstaje coraz więcej firm, tak zwanych agregatorów, które skupiać się będą stricte na handlowaniu tą energią, więc to też jest coraz większa tutaj uwaga przykładana na to, że jeżeli tej energii chwilowo my nie potrzebujemy, to jesteśmy nadal w stanie na niej zarabiać też w taki sposób.
No, tu warto też powiedzieć o usługach, które już istnieją, taką jaką jest usługa D S R, czyli Demand Side Response, czyli odpowiedź po stronie popytowej, tak? Czyli za to, że zredukujemy swój pobór energii, mamy płaconą konkretne, konkretne wartości, tak? I to są wartości na poziomie nawet dwustu tysięcy złotych rocznie tylko za samą gotowość, a jesteśmy w stanie, mając magazyn energii, zredukować nasz pobór z sieci, bo o to chodzi operatorowi i za to nam płaci, bo sieć jest niewydolna, bo, bo, bo jest upał, woda za ciepła, energetyka nie ma jak prądu produkować i prosi o zmniejszenie poboru. Ok, zmniejszamy, jesteśmy gotowi, załączamy nasz magazyn energii, dostajemy za to pieniądze. Ale też system peak shavingu, to też chyba warto o tym powiedzieć, bo zakładam, że macie funkcjonalność, która jest peak shavingiem. Jakbyś dwa słowa na ten temat mógł też powiedzieć.
Mm, tak, mamy taką funkcjonalność, dzięki czemu, tylko jeszcze chciałbym tutaj nawiązać do tego, co poprzednio powiedziałeś.
A, dobra, jasne.
Też jeśli mogę, chciałbym tylko zaznaczyć, że u nas też, a propos tych konkretnych godzinowych, Sterowania magazynem energii jesteśmy w stanie nawet zdalnie przez aplikację, jesteśmy w stanie sobie właśnie, jeżeli byśmy mieli tego typu e, potrzebę, określić, w których godzinach ten magazyn energii ma nie pracować, a w których godzinach ma właśnie zapewniać tę autokonsumpcję, dzięki czemu jesteśmy właśnie w stanie dopasować się do operatora, który by był skłonny płacić nam e, za to, byśmy ograniczyli zużycie w konkretnych godzinach.
Okej, a to jest bardzo ważne, dlatego że operator nam daje znać, w danym dniu będziemy mieli taką potrzebę, macie tam x godzin, bo to jest kilka godzin na przygotowanie się do ograniczenia tego poboru, więc wtedy możemy ten magazyn w taki czy inny sposób wykorzystywać, tak jak mówisz, poprzez aplikację. O aplikacji, jak ona działa, jak funkcjonuje, mówimy na innym filmie, więc żeby być na bieżąco, subskrybujcie kanał, bądźcie z nami. D S R to jest usługa, z której nie każdy będzie korzystał, tak? Ze względu na to, że tam musimy mieć odpowiednie wolumeny, żeby móc się w tą usługę wpisać. Natomiast z peak shavingu może, można powiedzieć, korzystać każdy, tak? Bo każdy, kto y, korzysta z prądu, y, ma określoną moc y, zamówioną i za nią płaci, tak? Za każdy kilowat płacimy, a magazyn energii nam pozwoli na to, żebyśmy mogli tej mocy trochę mniej zamówić i generować oszczędności, dzięki czemu stopa zwrotu z magazynu jest większa. Więc jakbyś dwa słowa powiedział na temat peak shavingu, jak to działa.
Tak, jesteśmy w stanie dzięki naszej aplikacji ustawić konkretny próg mocy, który będziemy importować z sieci, dzięki czemu, gdy będą nadwyżki powyżej tej mocy, będzie je pokrywał magazyn energii. O tyle też ważną, myślę, funkcją jest to, że jesteśmy w stanie to zrobić dość wygodnie w każdej chwili, więc jeżeli nawet użytkownik będzie chciał po jakimś czasie stwierdzić, że ten konkretny punkt peak shavingu mu nie odpowiada, chciałby zmienić swoją umowę, czy to w górę, czy w dół, w zasadzie bez większych problemów jesteśmy też poprzez aplikację w stanie po jednej rozmowie z takim klientem zmienić po prostu ten punkt dokładnie. To nie jest żadna kwestia zmieniania niczego przy falowniku, to nie jest nawet konieczność wizyty na miejscu instalacji. Jest to proste, wygodne, jesteśmy w stanie to zrobić po prostu nawet zdalnie w każdej chwili.
Czyli zdalnie wszystko sobie robimy, czyli mamy, strzelam, moc zamówioną sto, natomiast wykorzystujemy przez większość pracy zakładu siedemdziesiąt, tak? Czasem przekraczamy, to łatwo możecie sprawdzić na rachunkach za prąd, jeżeli chcecie, to możemy my Wam to, to, to sprawdzić, więc odezwijcie się do nas, do, do Brewy. Natomiast w ten sposób nie musimy płacić takiego stałego abonamentu za tą moc, którą nam przyznała energetyka. Korzystamy z magazynu energii. Czyli mam...
Tak, też to, co jest ważne, to to, że jeżeli nawet e, rozmawiamy o jakiejś inwestycji, instalator już e, zrobi swoją robotę, jeżeli po jakimś czasie klient wymyśli, że chce mieć taką funkcję, to jest to o tyle ważne, że właśnie instalator nie ma żadnego problemu, rozmawia z nami, my tą funkcję dla klienta włączamy Instalator de facto nie ma dodatkowego problemu i kosztów wizji lokalnych, żeby coś takiego dla klienta stworzyć.
No, no. No to mamy tak, autokonsumpcję, yy, arbitraż, tak, czyli wykorzystywanie zmiennej, yy, zmiennych kosztów yy, prądu. Mamy możliwość usługi korzystania z, D S, yy, z usługi D S R-u, yy, peak shaving, yy, backup, dobra, czyli, czyli w przypadku zaniku prądu w sieci możemy korzystać z magazynu i tutaj moc, ograniczenie mocy jest ograniczenie falownika, tak?
Backup. Dokładnie.
Coś jeszcze w przypadku backupów? Tam na jednym z filmów mówiłeś, że to nie jest backup zero milisekund, tylko to jest dwanaście milisekund.
Tak, to jest dwanaście milisekund, więc warto, zależy, warto pamiętać, że nie każde po prostu urządzenie e, bez problemu to podtrzyma, przy czym jednak ilość tych urządzeń, które faktycznie potrzebują takiego zerowego, zero milisekund backupu jest faktycznie dość ograniczona. Raczej dla większości użytkowników te dwanaście milisekund to jest zupełnie na tyle wystarczające, że tak jak się mówi, nawet nie widać mrugnięcia światła, kiedy to się przełącza.
A my, czy my dostajemy jakieś powiadomienie, że system przeszedł w tryb backupu?
Tak, jest wysyłane powiadomienie push na aplikacji, na telefonie użytkownika.
Okej. Okej, bo to, to nie jest takie oczywiste, bo nie każda, nie każdy system, nie każdy producent ma taka, takie, takie powiadomienie, takie powiadomienie wysyła i często się spotykamy z sytuacjami, że klient mówi, kurczę, nie, mam magazyn, a nie mam prądu, tylko zdążył już ten prąd zmagazynowany wykorzystać, bo tego prądu nie ma już od x godzin, a tak to tu od razu wiemy. Mamy piątą rzecz, backup. Też o tym też się nie, nie zawsze pamięta, analizując ekonomikę zakupu magazynu energii, to są opłata mocowa, to jest coś, co mamy na rachunkach za, no już nie wchodząc w szczegóły, energetyka ma płacone za gotowość, czy elektrownia ma płacone za gotowość do, do pracy i różne są opłaty w zależności od tego, w jakich godzinach pobieramy energię z, z sieci. Najwyższa jest wtedy, kiedy bodajże ją pobieramy w godzinach ósma dziewiętnasta, ale tutaj nie chciałbym wprowadzić w błąd, bo to się też zmienia. I tylko że inne są w zależności od pór dnia, więc jesteśmy w stanie dzięki magazynowi trochę ten profil zmienić, że te opłaty tak, będą, będą mniejsze, czyli nie...
Dostosować.
Tam jest taki przelicznik, jak znowu zejdziecie, zerkniecie sobie na rachunkach, to od tego roku doszło Wam, mówię tutaj o rachunkach firmowych, dziesięć nowych pozycji, właśnie pokazujących, jak ta opłata mocowa jest naliczana i możecie sobie zobaczyć, czy macie jeden zero stawkę, czyli pełną, czy w jakichś tam są okresach, że ta stawka jest mniejsza, ona może mieć cztery różne wartości. Nawet jesteśmy w stanie płacić jedną czwartą Chyba ta stawka jest w granicach stu trzydziestu złotych w tej chwili za megawattogodzinę, więc sto trzydzieści, a jedna czwarta, no to, to jest duża, yy, duża różnica.
Coś takiego.
Coś jeszcze, jeżeli chodzi o magazyn energii i jego wykorzystanie?
Wydaje mi się, że chyba takie główne aspekty tutaj poruszyliśmy.
Główny, główny aspekt. No każdy ma inne y, potrzeby, więc jeżeli macie jeszcze jakieś inne wykorzystania Wam przychodzą do głowy albo przypadki, o których my tutaj nie wspomnieliście, to piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał, bo my tych filmów na temat magazynów energii nagraliśmy naprawdę sporo.
Potrzeby.